Rozmowa dnia w Radiu Piekary.
Marcin Zasada, witam Państwa. Naszym gościem jest Jakub Chełstowski, marszałek województwa śląskiego. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Po pierwsze, panie marszałku, sesje w listopadzie to powinny odbywać się 21. 21 listopada zawsze coś się dzieje.
No
Co to za tradycja, żeby 20, jak już na listopad wypada?
a to tak jakoś wypadło z arytmetyki samorządowej, że ten poniedziałek to zawsze jest sesja, a teraz akurat 20, 21.
5 lat temu Wojciech Kałuża odchodzi z PiS, przepraszam, przechodzi do PiS. Rok temu Jakub Chełstowski odchodzi z PiS. Co w tym roku?
No ciekawa kadencja po prostu, panie redaktorze. No taka politycznie, geologicznie bardzo aktywna i już jest końcówka de facto, ale 5 lat minęło też na tej funkcji, więc to jest naprawdę potężny odcinek czasu i też się dużo wydarzyło.
No tak. Po roku u pana?
Więcej spokoju i przewidywalności zdecydowanie we współpracy zarządu i takiej arytmetyki poukładanych spraw i dużo merytoryki. I myślę, że to jest naprawdę bardzo ważne do tego, żeby pchać sprawy do przodu. Przygotowaliśmy budżet na przyszły rok, on będzie w grudniu głosowany. Jeden z najwyższych w historii, prawie 3,5 miliarda. Pamiętam, jak województwo startowało z miliardem. To są, mówimy tutaj o dochodach własnych. No to jednak jest potężna zmiana.
Myślałem, że 21 listopada to może chociaż nowy dyrektor Muzeum Śląskiego się pojawi.
No też by mi się marzył nowy dyrektor muzeum, bo obecna pani dyrektor, no to jest jakiś fatum, no.
<laughs> Fatum.
Nad muzeum mówię, oczywiście.
Wyniki tej ostatniej kontroli w muzeum to jest według pana jakiś... Co to właściwie jest? Ostateczny argument?
Nie, no ten argument już wcześniej był, ale zasadniczo wszystkie co jakiś czas instytucje są badane i no ten audyt pokazał brak merytoryki, brak pomysłu, to co gdzieś tam działo się i widzieliśmy to wcześniej, że muzeum po prostu stagnacja tam jest bardzo duża, a więcej tam polityki i osób związanych z PiS-em niż historyków czy osób, które by chciały kształtować różne wątki historyczne, a tych na Śląsku nie brakuje i są bardzo interesujące i było to już dostrzegane, ale niestety jest tak fatalnie skonstruowana umowa, że musielibyśmy mieć zgodę ministra kultury.
Decydujący argument?
Bez tej zgody uchwała zarządu by z pewnością została przez wojewodę unieważniona, a więc zasadniczo by był totalny pat.
Czy to w takim razie, czy te zarzuty, które dzisiaj stawiane są Marii Czarneckiej, to one są mniejszego, większego kalibru, jak pan ocenia je w porównaniu do tych, które stawiano też Alicji Knast 3-4 lata temu?
Raczej no, te zarzuty są bardziej takie, że tutaj kwestia no, takiego braku rozsądku w zarządzaniu tą instytucją, tak? Tam były bardziej kwestie związane właśnie z wydatkami, z wielkością tych wydatków, z tym, co się działo później, z zakupionymi materiałami, a tutaj no, brak wizji i jakieś zatrudnianie na siłę nominatów politycznych, takich czy innych, no jak radny Bartków, no to myślę, że to jest osoba znana, może mniej lubiana, ale z jakiej racji ma być pracownikiem Muzeum Śląskiego?
A Żeby dobrze zrozumieć też kolejność. Dzisiaj czekacie na nominację dla nowego ministra kultury po to, żeby de facto zwolnić Marię Czarnecką z dyrektora muzeum?
A czyli my będziemy wszczynać tą procedurę, bo ten audyt zakończył się 2 czy 3 tygodnie temu. Jeszcze jest analizowany, w jakim kierunku musi być to wszystko naprawione, oczywiście zalecenia etc., ale no raczej procedura jest tutaj nieuchronna, ale ona jest wieloetapowa. To nie jest tak, komuś się wydaje, że możemy się kogoś zwolnić. Musimy mieć przede wszystkim opinię ministra, a no niestety przy tym ministrze, który będzie pełnił jeszcze swoje obowiązki, bo rząd podał się do dymisji, ale do wybrania nowego rządu on pełni, no nie jesteśmy w stanie tej zgody uzyskać, więc tak jak powiedziałem, dopóki te zmiany polityczne się tutaj nie wydarzą, no niestety byłoby to bardzo trudne, wręcz niemożliwe, z uwagi na to, że od strony prawnej sąd będzie badał legalność uchwały, a nie też zarzuty, o których tutaj mówimy.
Jakub Chełstowski, marszałek województwa śląskiego, jest z nami. Dogrywka w sieci już za sekundę. Dziękuję bardzo. Do usłyszenia, do zobaczenia.
Już teraz, na żywo, dogrywka w sieci. Tylko na radiopiekary.pl.
Marcin Zasada, witam ponownie. Jakub Chełstowski, marszałek województwa śląskiego, jest naszym gościem. Po raz drugi pana i państwa witamy. Panie marszałku, to kontynuując jeszcze wątek Muzeum Śląskiego, czyli tak, nowy minister kultury. Według spekulacji to w ogóle Borys Budka pojawia się na tej giełdzie jako potencjalny nowy minister kultury. Zwalnia Marię, <laughs> znaczy udaje się zwolnić Marię Czarnecką z tego obowiązku przechowania muzeum. I co potem? Konkurs? Czy powołanie nowego dyrektora?
No na pewno oczywiście trzeba powołać, prawo przewiduje możliwość powołania do roku nowego dyrektora i ogłoszenie konkursu, bo innych możliwości po prostu nie ma. Oczywiście my możemy jako zarząd też powierzyć osobie danej kierowanie tą placówką ze zgodą zarządu. No i myślę, że ten rok był takim rokiem sprawdzam dla nowego dyrektora bądź dyrektorki.
Jest taka jedna z plotek, że dyrektorem mógłby zostać Jarosław Makowski, katowicki radny. Ile prawdy w tej plotce?
Na pewno słyszałem też o takie zabiegi o to, żeby, jakby to powiedzieć, chciał się włączyć aktywnie w działalność Muzeum Śląskiego, ale na tą chwilę chyba z uwagi też na możliwe uzgodnienia, no nie wydarzyło to się, mówiąc wprost, tak?
Pytanie kluczowe w tej sytuacji jest takie, czy legitymacja partyjna, abstrahując od kompetencji tego czy innego człowieka wymienianego w tych spekulacjach, to powinna być jakby przepustką czy przeszkodą przy takiej nominacji?
Wie pan, panie redaktorze, ja nie chcę przesądzać, ale też są tacy świetni historycy jak Bogusław Wołoszański, z którym ja się mentalnie wychowałem, a dzisiaj jest posłem, tak? Więc można powiedzieć, czy ta partyjna nominacja pomaga, czy szkodzi. No, chętnie by się z panem Wołoszańskim spotkał i porozmawiał, bo wychowałem się na nim mentalnie, jeżeli chodzi o historię. Więc no tu tak nie przesądzajmy tego wszystko w jedną stronę. Ja też widzę różnych kandydatów, którzy by mogli przez ten rok się sprawdzić i też było to z pewnością ciekawe, tak? Ale
Najlepsze rozwiązanie to jest konkurs, w którym droga, którą powinno wyłonić się dyrektora?
Tak. Zasadniczo uważam, że konkurs powinien być ostateczną formą, która by rozstrzygnęła o przyszłości muzeum, bo te wszystkie eksperymenty niestety nie sprawdziły się wcześniejsze.
Jak popatrzymy sobie na praprzyczynę tych eksperymentów, 3 lata temu zwolniłby pan Alicję Knast, gdyby, ciężko powiedzieć, że miałby pan wiedzę dzisiejszą, ale to uważa pan nadal, że była to słuszna decyzja?
Od strony merytorycznej uważam, że tak. Oczywiście pani Knast miała swoje zasługi, ale z drugiej strony jakość inwestowanych środków w aktywa trwałe w mojej ocenie zdania niezmiennej było to fatalne rozwiązanie, że wydawało się na wystawę milion, dwa, trzy, a potem ta wystawa lądowała w koszu, mówiąc kolokwialnie i wprost. No nie z takim stylem zarządzania chciałbym się spotkać. Mamy dużo instytucji kultury i też spotykałem się z głosami z dyrektorów instytucji kultury ówczesnych, którzy naprawdę mieli potężne problemy finansowe, a tam się po prostu przepych był bardzo szeroki i nawet jeszcze pamiętam rozmowę z jednym z dyrektorów Departamentu Kultury, jak się pytałem, dlaczego taka i taka kwota idzie w ramach uzgodnień z ministerstwem. No nie było wcześniejszych analiz, no i po prostu muzeum zawsze na tle innych jednostek brylowało. Potężne pieniądze, prawie 34-35 milionów budżet, a dochody na poziomie miliona, to jest bardzo niewiele.
W cyklu Nowe porządki po wyborach. Województwo śląskie nie ma, chyba że pan zauważył na korytarzu kogoś nowego, wojewody.
Akurat się cieszę z tego faktu, że na tą chwilę <laughs> wojewody nie ma, ale teraz stary wojewoda ma nowego kolegę Łukasza Mejzę, bo chyba tam razem w ławach ślubowali, więc może pan Mejza doradzi wojewodzie, jak tam Facebooka prowadzić, czy jakieś tam inne działania podejmować, bo
<laughs> Chciałem Jak się panu współpracowało, dzieliło gmach z tym ustępującym, już awansowanym chyba do Sejmu Jarosławem Wieczorkiem?
znaczy, były lepsze i gorsze czasy tej współpracy, nawet jak byłem w Prawie i Sprawiedliwości, no ale ostatnie 2 lata to raczej fatalne, a ostatni rok to nie było w ogóle współpracy z wojewodą, co w ogóle kuriozalne, no bo zasadniczo te administracje powinny ze sobą współpracować. No i pan wojewoda nie wyrażał woli i ochoty.
To jest kwestia relacji osobistych, czy kwestia systemu, powiedzmy, tej istnienia, takiego niejasnego systemu istnienia tej koabitacji wewnątrz jednego gmachu, wewnątrz, powiedzmy, administracji?
Był czas, że było dużo spotkań, można było rozmawiać o wielu tematach, szukać rozwiązań. Też kwestia chyba mentalności podejścia. Ja uważam, że i marszałek, i wojewoda powinni ze sobą współpracować, reprezentują region w różnych obszarach. Wojewoda jest to administracja rządowa w terenie, marszałek jest to administracja regionalna, jeżeli chodzi o sejmik, jeżeli chodzi o szeroko pojętą samorządność, a więc z istoty powinien być dialog i współpraca. A tutaj bywało z tym różnie, a ostatni czas był po prostu fatalny, no i niestety też wypowiedzi pana Wieczorka gdzieś do tego sprokurowały, że tej współpracy kompletnie nie było.
Być może pan...
Ale ma teraz nowego kolegę, więc mu bardzo mocno kibicuję i też czekam na jego efekty pracy w parlamencie i będę je wnikliwie obserwował.
O.
Być może pan pamięta, ja pamiętam, że Platforma obiecywała swego czasu likwidację powiedzmy, wojewodów w sensie kompetencji, w sensie też jakby powrotu na tę decentralizacyjną ścieżkę w wymiarze województw, w wymiarze samorządów. Pytanie, czy, nie wiem czy aktualne, ale pytanie, czy słuszne może.
Na pewno słuszne, bo te ostatnie lata pokazały, że kryzys covidowy, kryzys energetyczny, kryzys migracyjny związany z wojną na Ukrainie pokazywał, że to samorządy na tej pierwszej linii frontu są, wspierają, rozwiązują problemy, a spotkania z administracją rządową polegały na tym, że są ewentualnie wysyłane dostawy maseczek czy jakiegoś sprzętu ochronnego. Myślę, że mnóstwo jakichś wideokonferencji, często niepotrzebnych, z tego co słyszałem od prezydentów o niczym, a więc i tak prezydenci, burmistrzowie, wójtowie dużo pracy włożyli, żeby te wszystkie problemy mieszkańców rozwiązywać, a więc wzmocnienie tej kompetencji uważam jak najbardziej aktualne, bo to każdemu wójtowi, prezydentowi, burmistrzowi będzie zależało na tym, żeby było w jego gminie bezpiecznie, dobrze i jak się pojawiają zagrożenia, a takie się zawsze mogą pojawić, to powinni mieć takie kompetencje, żeby je w mig rozwiązywać.
Jak dobrze pójdzie, to pan gdzieś ze 4 miesiące będzie współpracował z nowym wojewodą już powołanym przez premiera Tuska. To co powinien, a czego nie powinien robić ten nowy wojewoda śląski?
Nie wiem, panie redaktorze, pytanie, kto to będzie? Czy to będzie osoba dialogu, czy to będzie osoba władzy? Różne są, jakby to powiedzieć, opinie, ale na pewno musi być to osoba, która ma doświadczenie w administracji i rozumie też tą administrację. I myślę, że to jest cały komentarz.
Jak duża jest, powiedzmy, ilość tych kompetencji, które dzisiaj z portfela wojewody powinny trafić do samorządu województwa? Już nie wspominając o WFOŚ-u, który zdaje się, ile to 6-7 lat?
No ale to była akurat zmiana fatalna, uważam, bo upolitycznienie wojewódzkich funduszy ochrony środowiska w takim stylu centralistycznym, no to niczemu nie pomogło. Ja dzisiaj dam taki prosty przykład, że opłatę za korzystanie ze środowiska pobiera Urząd Marszałkowski, a odprowadzają na rachunek Ministerstwa Klimatu. Mówi się opłata marszałkowska taka czy inna, a my tymi środkami nie dysponujemy, odprowadzamy na rachunek ministerstwa. Ministerstwo te pieniądze wysyła do Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska, które zaś dzieli na regionalne WFOŚ-ie, czyli Wojewódzkie Fundusze Ochrony Środowiska, a więc, jakby to powiedzieć, wysyłamy pieniądze do Warszawy, a do nas coś tam wraca. A zasadniczo powinno być to w gestii samorządu województwa śląskiego, wspieranie działań ekologicznych, etc., etc. Oczywiście kwestia wojewody to są też kwestia funduszy, które strona rządowa dysponuje. Pytanie teraz jest zasadnicze, techniczne, jak nowy rząd, który powstanie, będzie podchodził do kwestii związanych właśnie z przekazywaniem środków do samorządów, bo zmiana ustawy, pamięta pan redaktor, jeżeli chodzi o finansowanie samorządów, wywróciła te finansowanie. Potem wszystkie edycje Polskich Ładów tak zwanych doprowadziły do tego, że część samorządów dostawała jakieś środki na inwestycje, a część nie dostawała. Potem dopiero kiedy ten, jakby to powiedzieć, głos się podniósł bardzo szeroko, no to <clears throat> starano się w jakimś stopniu minimalnym wrzucać te środki, ale województwo śląskie było najlepszym beneficjentem tego, jak tych środków nie dostawać, bo w konkursie ministerialnym nam po prostu żadnych pieniędzy pod instytucje województwa śląskiego, które były potrzebne, jeżeli chodzi o inwestycje w takie budynki historyczne pod kuratelą kuratora zabytków, no nie dostaliśmy pieniędzy. No to po co takie dzielenie z Warszawy, jak można by te środki zostawić w budżecie miast, w budżecie województw, żeby samorządy sobie samodzielnie rządziły, a nie w kategorii my robimy jakiś konkurs i teraz wy składajcie wnioski, dostaniecie albo nie dostaniecie, bo tam tego lubimy, tego nie lubimy. No i województwo śląskie zostało ukarane przez pana ministra Glińskiego brakiem dotacji, więc to tak pokazuje. Oczywiście te pieniądze potem idą na poziom wojewody, etc. To w jakimś stopniu po prostu jest tutaj realizowane, więc no takie upolitycznienie aparatu wojewody było totalną, uważam, idiotyzmem.
Zobaczymy, co nowy minister finansów powie na
No ta ustawa w mojej ocenie jest do zmiany, bo tu nie chodzi o ambicje, panie redaktorze, bo ja dam taki prosty przykład.
ambicje samorządów, postulaty samorządów.
Mamy prawie 120 instytucji pod sobą, 40 szpitali, 30 szkół, mnóstwo różnego rodzaju instytucji o różnym charakterze, profilu. I my mamy pieniądze wyliczone od 1 stycznia do 31 grudnia. A kiedy się coś wydarzy w samorządzie, a może się wydarzy, na przykład zmiana świadczeń wysokości, jeżeli chodzi o Narodowy Fundusz Zdrowia. Szpital jest w kryzysie, tak? Oczywiście mówią, kto zarządza? Marszałek zarządza. No to co my możemy zrobić? Udzielić pożyczki. A z czego tej pożyczki temu szpitalowi udzielimy, jak nie z dochodów, które są nasze? Ale jeżeli mamy to tak rozplanowane, że my nie mamy ekstra pieniędzy, tylko te, które są stricte wyliczone na cały rok, to musimy z czegoś zrezygnować, żeby te pieniądze na te zadania przekazać. Wcześniej było tak, że dochody województwa były na bieżąco aktualizowane. Nie było kwestii, jakby to powiedzieć, takiej twardego tego rozpisu i można było te środki dedykować właśnie do takich problemów, które się pojawiały przejściowe, no bo ktoś musi te faktury zapłacić, pracownikom trzeba też zapłacić, etc. To też pokazuje właśnie, że przy takim wielkim organizmie jak województwo śląskie to nie jest mądry system. Ten system totalnie nic nie zmienił, niczego nie usprawnił, po prostu nałożył większe, jakby to powiedzieć, kajdany administracji rządowej na to, co samorządy robią.
Panie marszałku, czy gmach Sejmu Śląskiego powinien w końcu przejść na własność samorządu województwa?
Oczywiście, oczywiście, oczywiście. To też wielokrotnie tak, ale no, Ja nie widzę powodu, dlaczego nie, bo jakby to powiedzieć, umowa, która łączy województwo dzisiaj z administracją rządową, polega na tym, że jest strona, która użycza i która z tego użyczenia korzysta.
Oczywiście, zabiegali o to wszyscy marszałkowie praktycznie. Dlaczego nie?
No po prostu wystarczy zmienić stronę umowy i naprawdę nic się takiego złego z tego tytułu nie wydarzy. Będzie po prostu jeden sensowny gospodarz.
A rozumie pan, dlaczego Skarbowi Państwa tak strasznie zależy, żeby na budynku, który historycznie należy właściwie do...
Nie rozumiem. Dla mnie, ja to proponowałem wielu politykom, żeby stronę rządową zachęcić czy zmusić w pewnym stopniu do tych właśnie takich działań, gdzie ta prawda historyczna by w końcu została usankcjonowana, ale no niestety nie było woli politycznej w Prawie i Sprawiedliwości na pewno.
i prawa ma śląski samorząd?
Mam nadzieję, że teraz nowa koalicja rządowa będzie miała więcej odwagi i w końcu tą prostą sprawę usankcjonuje, bo to jest naprawdę jest kwestia zmiany pierwszej strony, kto jest kto, jeżeli chodzi o umowę, bo ta administracja rządowa i tak w tym budynku zostanie, bo nie ma jej gdzie przenieść. Trzeba by wybudować jakiś kompletny budynek. Administracja samorządowa jest. Naprawdę idzie to wszystko, można powiedzieć, dograć. To nie jest żaden generalnie problem. To są dwie, trzy kartkowe decyzje.
Zostajemy przy nieruchomościach.
Potrzeba dobrej woli.
Dom Pilcha w Wiśle w końcu ma być siedzibą instytucji, nowej instytucji kultury.
No wiadomo, że ja jestem na tak, bo myśmy z burmistrzem Tomaszem Bujokiem ten temat już prawie półtora roku temu gdzieś tam przegadali.
To znaczy tak?
Prawo i Sprawiedliwość nie chciało się zgodzić, żeby w ogóle ten temat podjąć. Może dzisiaj radni na sesji ten temat podejmą, bo to też była wyjątkowa postać. Wisła to też jest wyjątkowe miasto. I z pewnością współprowadzenie tej instytucji z miastem Wisła byłoby ciekawym wydarzeniem. Z drugiej strony no też wokół samego Pilcha jest mnóstwo ciekawych wydarzeń literackich w Wiśle, a więc myślę, że trzeba promować taką dobrą działalność, która była w przeszłości. I pod takimi auspicjami województwa na pewno będzie miało to swoją rangę i można by ten projekt rozwijać. Ja też rozmawiałem na ten temat z profesorem Sławkiem. No, wydaje mi się, że możemy tutaj zrobić dużo dobrego.
Ile to będzie kosztować budżet województwa?
Myślę, że myśmy ze stroną, z miastem Wisła rozmawiali o kwocie od 500 tysięcy do miliona złotych, do tego, żeby to też miało jakąś rangę i żeby tam były organizowane wydarzenia w okresie turystycznym, bo Wisła przyciąga, też rezonuje na inne miasta, czy na Ustroń, jak jest festiwal Słowa Jerzego Pilcha, to tam naprawdę dużo się dzieje i myślę, że można ten projekt rozwijać, bo jest wart tego. Od strony intelektualnej jest bardzo ciekawy I myślę, że szeroko pojęty Śląsk mógłby się tą twórczością pochwalić wyżej i dalej.
Czy województwo śląskie będzie szukać w związku z tym oszczędności, na przykład rewidując finansowanie Panteonu Górnośląskiego?
Umowa jest podpisana pomiędzy czterema stronami, jeżeli chodzi o Panteon Górnośląski. Ta instytucja powstała, ma swoich współgospodarzy, czyli Urząd Marszałkowski, Miasto Katowice, Archidiecezja i Ministerstwo. Umowa została podpisana na kolejne bodajże 3 lata, więc teraz nie widzę żadnych podstaw do tego, by, jakby to powiedzieć, to rewidować, bo to by pokazało, że jako strona nie jesteśmy dla ministerstwa partnerami, nazwijmy to, wiarygodnymi na przyszłość, bo dużo instytucji zabiega o różnego rodzaju finansowanie. Może po prostu z tym Panteonem trzeba zrobić taki mentalny porządek i będzie naprawdę inaczej odbierany.
Z prezydentem Katowic macie ostatnio dobre relacje.
Tak, ale tu też jest jednak potrzebne, więc ja
Minister kultury będzie nowy. Arcybiskup jest nowy.
cierpliwie czekam. Jakby to powiedzieć, nie oceniam też pracy dyrektora jako złej pracy, ale można było do tego tematu podejść inaczej, ciekawiej, bardziej kreatywnie i też o tym mówiłem wielokrotnie. Może to się w końcu po prostu wydarzy.
To jest jeszcze dyżurne pytanie sponsorowane przez Komisję Europejską, pieniądze unijne.
Tak, bardzo ważny element rozwoju województwa. Myśmy niecałe 3 tygodnie temu, 4, podzieliliśmy pierwsze, znaczy podzieliliśmy, rozstrzygnęliśmy pierwsze nabory, jeżeli chodzi o wsparcie firm okołogórniczych, a więc no, oczywiście dużo pracy przed beneficjentami, ale z drugiej strony w komisji nastrój jest, przynajmniej z mojej ostatniej wizyty, bardzo dobry dla Śląska. Widzą te projekty, widzą to, co się składa, widzą też alokacje, które są składane na poszczególne projekty. I powiem panu, panie redaktorze, że na tle innych regionów, no to komisja jest pod wrażeniem, że jest takie zainteresowanie na Śląsku właśnie organizacją różnego rodzaju projektów. My oczywiście teraz kończymy modelowanie i ocenę tych projektów, które były składane w różnego rodzaju naborach wcześniej. I myślę, że pierwszy kwartał 2024 to będzie duże przyspieszenie. Oczywiście kwestia praworządności to jest sprawa rządowa. My nie mamy sygnałów z komisji, żebyśmy czegoś nie robili. Oczywiście na końcu są te środki, które musimy wypłacić beneficjentom, no ale certyfikacja, czyli pierw poniesione nakłady przez beneficjenta, etc. Do tego jeszcze trochę czasu jest. No raczej boimy się, czy zdążymy wydać zaplanowane kwoty do 2027 z uwagi właśnie na to, że no, mówiąc wprost, sytuacja polityczna w Polsce przez ostatnie 2 lata, jeżeli chodzi o komisję, była fatalna. Było brak tej współpracy i ja uważam, że to jest sprawa, nad którą się nowa koalicja rządząca powinna pochylić. Dlaczego do tego doszło, kto do tego dopuścił, że pieniądze, które leżały z KPO i leżą do tej pory, nie były do polskiego systemu finansowego wpompowane, bo to by naprawdę rozruszało gospodarkę i może i ta inflacja nie byłaby tak wysoka, jak była, bo to było prawie w pewnym momencie prawie 20%. To jest dla mnie zasadnicze pytanie, bo potrzeb w samorządzie jest czy wojewódzkim, czy lokalnym bardzo dużo.
A te pieniądze dla spółek okołogórniczych to na co właściwie?
A czyli to firmy okołogórnicze, zasadniczo na przeprofilowanie swojej działalności.
stricte górniczej na takie działania związane z tym, co na rynku jest zapotrzebowanie, a więc w jakimś stopniu przebranżowienie się i przygotowanie się do transformacji, która trwa. Możliwość skorzystania z tych środków jest bardzo atrakcyjna. To są duże projekty, łącznie 127 milionów zostało rozdysponowane, ale wartość tych wszystkich projektów jest ponad 400 milionów złotych. To też są nowe technologie, nowe umiejętności, nowe kompetencje, różne spółki i to nie tylko Skarbu Państwa, absolutnie, ale też firmy prywatne, które działają na rynku, z tych środków skorzystały. No i liczę, że te projekty uda mi się zrealizować, bo to będzie bardzo arcyciekawe, jak właśnie sektor okołogórniczy transformuje się. To jest jeden z wielu konkursów, który będzie organizowany, ale z drugiej strony, że te firmy i te podmioty chcą to robić, to też pokazuje, że potrafią znaleźć na siebie nowy pomysł na życie po węglu tak zwanym.
To jeszcze wspomniał pan o decentralizacji, kiedy rozmawialiśmy o wojewodzie. Jeszcze ze dwa postulaty, czy dwie rzeczy, które pan liczy, których spodziewa się, ma nadzieję, w związku z nowym rządem, od nowego rządu z punktu widzenia województwa śląskiego.
No na pewno kwestia związana z tym, też to, co zapowiedź była przewodniczącego Donalda Tuska tutaj, że powstanie Ministerstwo Przemysłu. No, z tego co wiem, to jest bardzo poważna propozycja i liczę, że to wzmocni tą po raz pierwszy w ogóle chyba w jakichkolwiek politycznych rozdaniach jakikolwiek resort będzie poza Warszawą, a więc na pewno to będzie w jakimś stopniu sklejone z Urzędem Wojewody, bo musi to być w jakimś stopniu współpraca i koordynacja, a więc liczę, że ten element zostanie tutaj mocno zrealizowany z uwagi na to, że no, śląskie spółki potrzebują też tego wsparcia rządowego, rozwoju, ale też, jakby to powiedzieć, nie czekanie na te raporty, które idą gdzieś tam do Warszawy i może ktoś tam czyta, ale te oko pańskie gdzieś tutaj <laughs> powinno na to patrzeć, co się dzieje, no bo to są duże podmioty gospodarcze, jak Polska Grupa Górnicza, to 40 tysięcy ludzi zatrudnionych, JSW to jest 30 tysięcy ludzi.
Ja rozumiem, że tu Ministerstwo i przemysł to nie tylko górnictwo.
Tak, jest szereg też firm, które no, świadczą szereg innych ważnych funkcji generalnie w samorządzie województwa śląskiego i uważam, że ta korelacja pomiędzy wojewodą a tym ministerstwem, a marszałkiem powinna być też bardzo duża.
To jest druga rzecz, załóżmy. I trzecia?
Tak, dla mnie jest kwestia też bardzo ważna ustawy transformacyjnej. Ja o tym ciągle powtarzam, bo mamy umowę społeczną, która jest jakimś elementem, który spaja interesy strony związkowej i administracji ówczesnej państwowej, która to podpisywała, ale wszystko się zmieniło dookoła, tak? Ja uważam, że skuteczna transformacja to mocna ustawa, Wojewoda z mocnym mandatem do tego, by ten proces transformacyjny wspierać czy kontrolować. A więc dla mnie na pierwszy rzut oka bym popatrzył, że to są trzy elementa dla nowego wojewody, którym powinien się zająć i który powinien zabiegać, żeby skutecznie w regionie wpływać na to, co się dzieje i rozwijać Śląsk. No chyba że ktoś będzie chciał po prostu sprawować funkcję swoją, no to też jest taka opcja, ale mam nadzieję, że to będzie osoba, która będzie potrafiła skutecznie zabiegać właśnie o współpracę, o korelację, o stworzenie właśnie tego resortu poza Warszawą. To też będzie wyjątkowe wydarzenie. No roboty jest tutaj, mówiąc wprost, dużo, no ale też potrzeba pewnej kreacji, odwagi i tego, żeby ktoś w Warszawie nie rzucał kłód pod nogi, bo zawsze w polityce jest jedna najgorsza rzecz, a to jest zazdrość.
To jeszcze ostatnia rzecz, spinając klamrą to, o czym rozmawialiśmy na samym początku. Jest jedna ciekawostka na 20, przełom 20-21, województwo śląsko-małopolskie. To dzisiaj być może oprze się również o sesję. Jakieś możliwości, zmiana herbu, zmiana nazwy, żeby uwzględnić, dowartościować tę część, komponent małopolski.
Ale, panie redaktorze, <laughs> ale ja powiem tak, my już Małopolsce jako Śląskie pomagamy, bo myśmy wsparli województwo małopolskie planem sprawiedliwej transformacji, bo Małopolska i obecny marszałek Kozłowski nie potrafił tego mądrze zrobić, tak? A więc komisja też nas i ministerstwo poprosiło, żebyśmy ich objęli takim wsparciem, jeżeli chodzi o kwestię FST. Z drugiej strony, jak sobie od Katowic zrobimy cyrklem 100 kilometrów, to to jest ten obszar, w którym my żyjemy zawodowo, gospodarczo. I Małopolska się przechodzi do województwa śląskiego, mówię tutaj o pracownikach, którzy pracują w naszym regionie. Mieszkańcy teoretycznie administracyjnego Śląska pracują w Małopolsce, a więc ta struktura się przenika mentalnie, gospodarczo w różnych obszarach i to się już dzieje, więc jakakolwiek zmiana, nie wiem, co by miała temu, nie wiem, co by miało to rozwiązać i załatwić. Bo w mojej ocenie kompletnie nic z uwagi na to, że środki unijne są podzielone, to jest potężny proces.
Tu mówimy o postulatach,
Zmiana administracyjna generalnie nic nie zmieni.
Nie, to nie, ale to nie, pan, przepraszam, pan myślał, że łączenie Śląska...
A czy nie, to nie.
<laughs> Nie, to są postulaty nieśląskiej części województwa, która domaga się dowartościowania w nazwie i herbie regionu.
Ja myślę o nazwie, ale to się... Ale my staramy się, przynajmniej ja przez te ostatnie lata, dowartościować każdą, a to każdą grupę, która tutaj pracuje, żyje, ma piękne tradycje. Był Rok Górali, przepiękne wydarzenia, które miały miejsce na Podbeskidziu, na Żywiecczyźnie, na Śląsku Cieszyńskim. Było to bardzo dobrze odebrane przez te środowiska, a więc to nie jest tak, że no Śląsk, no nazwę trzeba było jakąś wybrać, bo wydaje się najbardziej opcjonalna i najbardziej rozpoznawalna. I jak spotykam się z naszymi partnerami z różnych części Europy i świata, no to ta Silesia jest jednak marką rozpoznawalną i myślę, że trzeba wokół niej budować jeszcze większą rozpoznawalność, bo to jest klucz wyjścia do przyszłości. Oczywiście możemy jakieś kwestie regionalne tutaj podnosić, wracać, ale co by dała zmiana tej nazwy? Uważam, że obudziłaby jakieś niepotrzebne duchy przeszłości, które myślę, że do końca na sercu nie mają dobra wspólnego całego regionu.
Jakub Chełstowski, poza tym Śląsko-Małopolskie to nazwa, dlaczego małopolskie, śląskie?
No to takie rozmowy, który człon pierwszy, absurdalne dyskusje, które trzeba było przeprowadzić 20 lat temu, teraz mamy pchać do przodu.
Wie pan, tutaj
Zmiana nazwy generalnie nic nie zmienia. Wręcz uważam, może zaburzyć postrzeganie regionu jako... Tak bym do tego podchodził absolutnie od strony administracyjnej. My i tak współpracujemy, jesteśmy postrzegani, no jesteśmy różnorodni. No taka była administracja 20 lat temu, takie decyzje podjęto i uważam, że to były dobre decyzje, tak? A takie petycje się co jakiś czas pojawiają, taki folklor polityczny. Radni dzisiaj zdecydują, co z tym zrobić. Wola, wierzę w zbiorową mądrość Rady i myślę, że to zamknie tą dyskusję.
Jakub Chełstowski, marszałek województwa śląskiego, był dziś z nami. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Miłego dnia, do zobaczenia i do usłyszenia.